Siemaneczko widzowie, dzisiaj w odcinku Żniwa 2025. Tu już 60 z przyczepą stoi, tam już fortschritt kosi. No i nagram wam kilka przebitek. No i na razie się widzimy za chwilę.
Trampki na szpilę.
W górę, w górę, w górę!
Ona miała włosy idealne, słodki uśmiech, teksty niebanalne. Gdy kusiła swoim seksapilem, zmieniała trampki na szpile.
Long and Junior! <laughs> Let's go!
To historia jest o pewnej dziewczynie, co zdobywa świat.
My girl.
I z tego słynie, nie ma dla niej wad, nie ma smutnych lat. Swym uśmiechem koloruje cały świat. Zawsze miała coś do powiedzenia, jakiś filmik w necie do wrzucenia. Nie chodziła do klubów, miała miliony subów. Każdy facet swoje serce by jej dał. Hej! Ona miała włosy idealne, słodki uśmiech, teksty niebanalne. Gdy kusiła swoim seksapilem, zmieniała trampki na szpile.
I wszyscy!
Ona miała włosy idealne, słodki uśmiech, teksty niebanalne. Gdy kusiła swoim seksapilem, zmieniała trampki na szpile.
Tak, tak!
Kiedy na mieście pojawiała się, raziła blaskiem, nie wstydziła się. Nawet zazdrości słońce, gdy widzi jej usta gorące. <laughs> Lubiła tańczyć, lubiła śpiewać, lubiła wspinać się po drzewach. Troszkę niecenzuralna kobieta, niepowtarzalna.
No ja cię proszę, ja cię proszę. I wszyscy razem!
Ona miała włosy idealne.
I głośniej!
Gdy kusiła swoim seksapilem, zmieniała trampki na szpile.
W górę, w górę, w górę!
Ona miała włosy idealne, Słodki uśmiech, teksty niebanalne. Gdy kusiła swoim seksapilem, zmieniała trampki na szpile. Ona miała włosy idealne, słodki uśmiech, teksty niebanalne. Gdy kusiła swoim seksapilem, zmieniała trampki na szpile.
Raz, dwa, trzy. Tak, tak.
Widzowie, to już jest koniec żniw, to już przyczepa ostatnia, tam kombajn. I co? Zostawcie łapkę, suba i dzwoneczek. YouTube was poinformuje o dalszych filmach. I na razie, cześć!